W poprzednim odcinku powiedziałem Ci, jaki wpływ na odchudzanie mają Twoje hormony, jak rozpoznać, że możesz mieć z nimi problem. Teraz zdradzę Ci, jak przywrócić równowagę hormonalną w sposób naturalny. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Cześć, tu doktor Kuba. Witam Cię na moim kanale doktor Kuba Odchudza. Opowiem Ci, jak odchudzać się inaczej, zdradzę Ci sekrety, jak przywrócić Twoją równowagę hormonalną. Trzymanie wagi wcale nie jest aż takie trudne, jakby się mogło wydawać. Wystarczy przestrzegać konkretnych zasad, które e, pozwolą ten efekt osiągnąć. E, dzisiaj będę o nich opowiadał. Te zasady pozwolą Ci zapanować nad swoim organizmem i zagwarantować zdrowie i stałą wagę. Post przerywany, Intermittent Fasting I F. Bardzo popularny w, w obecnej chwili na wszystkich forach internetowych, na internecie. Sporo się o nim pisze, mówi, jest również przedmiotem wielu badań naukowych i szerokich publikacji na ten temat. Post przerywany wiemy, że podnosi nasz naturalny hormon wzrostu, utrzymuje niską insulinę przez większość dnia. Post przerywany również poprawia naszą mikroflorę jelitową, przez co zwiększa poziomy naszej adiponektyny i odwraca przez to naszą leptynooporność jako jedną z głównych przyczyn e, tycia i problemów z utrzymaniem wagi. Na czym polega post przerywany? Post przerywany e, polega na tym, że e, jemy w tak zwanym oknie żywieniowym, który e, trwa różnie długo, cztery, sześć lub osiem godzin. I odpowiednio do tego e, trwa post, czyli czas, gdy nie jemy, czyli trwa dwadzieścia, osiemnaście czy szesnaście godzin. Osobiście polecam Wam post przerywany osiem szesnaście, gdzie osiem godzin trwa okno żywieniowe, czyli czas, w którym powinniśmy zjeść większość, jeśli nie całą swoją dobową ilość jedzenia. Potem następuje czas niejedzenia, czas postu, gdzie możemy pić wodę, możemy pić czarną kawę, niesłodzoną herbatę, kawę, pamiętajcie, bez mleka. Czyli ten okres postu to jest czas między ostatnim posiłkiem jednego dnia, a pierwszym posiłkiem kolejnego dnia. Im dłuższy jest ten post przerywany, tym lepiej. Tym większe korzyści, tym większe efekty metaboliczne e, dzięki temu uzyskamy. Kolejną zasadą to jest kwestia naszej diety, a konkretnie jakości i tego, co jemy. Czyli musimy zwracać na uwagę, co i jakiej to jest jakości. Czy staramy się jeść produkty nieprzetworzone, naturalne, e, o krótkim okresie e, m, przydatności do jedzenia. E, takie rzeczy są zdrowe i mają zupełnie inny wpływ na nasz organizm niż produkty przetworzone z dużą ilością e, konserwantów. W swojej diecie powinniśmy zwiększać ilość białek i kwasów tłuszczowych, a zredukować węglowodany. W ten sposób podnosimy naszą cholecystokininę, nasz testosteron, a obniżamy naszą insulinę i grelinę oraz odwracamy leptynooporność. Wiemy, że taka kombinacja makroskładników jest dla nas optymalna. Kolejna zasada. Pokochaj warzywa i owoce. Ym, warzywa i owoce bardzo bogate w błonnik, w wodę, witaminy, mikroelementy. Poprawiają pracę naszych jelit, yy, zmniejszają wchłanianie tłuszczu i węglowodanów z przewodu pokarmowego. Szczególnie oporna skrobia pochodząca z roślin strączkowych nasila wydzielanie neuropeptydu Y, który sam w sobie jest hormonem, który hamuje nasze łaknienie. Następnie jedz orzechy i nasiona. Orzechy są źródłem białka, wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, żelaza, wapnia, witamin z grupy B, witaminy A, witaminy E. I orzechy powinniśmy jeść naturalne, czyli nie solone, nie prażone, nie smażone, dlatego że w wyniku tej obróbki termicznej tracą właściwości, szczególnie jeśli chodzi o wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Zanim przejdziemy do kolejnych rad, tradycyjnie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Jeśli interesują Cię tematy, które poruszam, podoba Ci się ten odcinek, zalajkuj go. Dzięki. Używaj produktów bio, czyli takie, które są nieprzetworzone, zawierają jak najmniejszą, jeśli w ogóle, ilość pestycydów, substancji chemicznych, które same w sobie zaburzają pracę Twoich hormonów. Są tak zwanymi dysruptorami endokrynnymi. To jest um, część endokrynologii, która jest dosyć e, popularna w obecnej dobie. Następna zasada. Ruszaj się jak najwięcej. Wysiłek fizyczny nie tylko powoduje wzrost endorfin, czyli tego, że się lepiej czujemy, że mamy więcej hormonów szczęścia, ale również wyregulowuje Twój hormon głodu i sytości. Wysiłek fizyczny podnosi Twój poziom testosteronu, neuropeptydu Y i cholecystokininy, czyli jako głównych hormonów hamujących łaknienie. Wysiłek fizyczny cofa leptynooporność przez zwiększenie masy mięśniowej, a zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej, szczególnie wisceralnej. Wysiłek fizyczny w końcu obniża Twoją insulinę i grelinę. Kolejna zasada. Zredukuj stres, unikaj napięć emocjonalnych. Łatwo powiedzieć, kto, te, kto w dzisiejszym świecie nie jest zestresowany. Praktycznie jesteśmy wszyscy. Wiemy jednak, że redukcja stresu bardzo obniża Twój poziom kortyzolu i greliny, a zwiększa naturalny testosteron.
Przewlekły stres jest najgorszym. Jest główną przyczyną nadwagi i otyłości w dzisiejszym świecie. Konkretnie zajadanie stresów. Pracując przez cały dzień, unikając jedzenia, pracujemy na wyższych obrotach, przy wyższym poziomie kortyzolu i nie odczuwa, nie odczuwamy głodu. Problem, kiedy wracamy wieczorem, napięcie spada i zaczynamy jeść za szybko, za dużo, z preferencjami na rzeczy słodkie, na rzeczy wysokaloryczne, czyli wysoko uzależniające. Wiemy również, że w stresie bardzo zwiększa się nasza podatność na nałogi, na używki, na papierosy czy alkohol. Jako kolejny sposób rozładowania napięcia, które budujemy przez cały dzień. Rozwijająca się nadwaga i otyłość sama w sobie są silnym powodem do stresu. Zaburzają naszą samoocenę, powodują, że unikamy spotkań towarzyskich, unikamy wychodzenia do ludzi, e, odczuwamy silniejszą presję społeczną. E, mamy problem z utrzymaniem relacji zawodowych, towarzyskich, społecznych. E, jedzenie e, w takim przypadku powoduje też u nas wyrzuty sumienia, uczucie porażki, że nie daliśmy rady po raz kolejny. To powoduje wyrzut sumienia, nasilający się stres, jeszcze większe tycie, czyli tak zwane błędne koło. Kolejną zasadą jest sen. Wysypiaj się. Idealnie jest spać między siedem a dziewięć godzin. E, taki sen daje nam wyższy testosteron, wyższy hormon wzrostu, wyższą leptynę, a obniża grelinę i kortyzol. Wiemy, że mniej niż sześć godzin snu koreluje, czyli wiąże się z wyższym B M I, czyli z nadwagą, z otyłością. Krótki sen również nakręca nasz apetyt. Wiemy, że tak jest, że nie wysypiając się, czujemy się zmęczeni, próbujemy się pobudzić jedzeniem. Czujemy napięcie, stres, odczuwamy większy głód. Również krótki sen wiąże się, co wyszło w badaniach, z niższą konsumpcją warzyw i owoców i preferencją w kierunku fast foodów częst-, i częstszym podjadaniem. Że nasze kalorie w ciągu dnia nie pochodzą tyle z głównych posiłków, co z przekąsek. Niewyspani również częściej jedzą wieczorem i częściej jedzą w nocy. Ważna też jest jakość snu, czyli taki sen, który jest nieprzerwany i który daje nam uczucie wypoczęcia, relaksu z rana. E, gorszy sen równa się większy apetyt, większy stres, większe zmęczenie. Takie coś z kolei spowoduje jeszcze większe tycie. Na koniec pamiętajcie o uzupełnianiu minerałów i witamin. Szczególnie chodzi tutaj o selen i o cynk, jako że te mikroelementy poprawiają nasz poziom testosteronu i hormonów tarczycy. Podsumowując, koniecznie wprowadźcie te zasady, będziecie czuli różnicę w ogólnym samopoczuciu, w ilości energii, którą uzyskacie i w swoim wyglądzie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zachęcam do oglądania ponownie moich odcinków, subskrybowania mojego kanału. Zadawajcie pytania, dzielcie się doświadczeniami, zarówno tutaj w komentarzach, jak i na mojej stronie doktor Kuba Odchudza. Cześć! Odchudzajcie się z głową.